Odnowili tą salę.
Lepiej uczyć w szkole, co nie powiem spokój.
No, także kiedyś byli wszędzie.
Bo jak Państwo dobrze wiecie, rok 2020 czy 2021 nie był dobrym czasem na organizowanie jakichkolwiek spotkań, jakichkolwiek uroczystości. W 2020 roku nie mogliśmy się z Państwem w ogóle spotkać, a w 2021 roku uroczystość obchodów była zorganizowana w innej formie. To znaczy wręczyliśmy Państwu medale w gmachu Kościoła Babickiego z zachowaniem wszystkich ograniczeń, które wtedy panowały, obostrzeń, z zachowaniem dystansu. Widzieć tutaj tak licznie na tej naszej sali i możemy świętować Wasz jubileusz tak, jak należy, czyli z pełną celebrą. Jubileusz obchodów Złotych Godów jest to spotkanie, uroczystość, która na stałe, a można nawet powiedzieć święto, które na stałe się już wpisało w kalendarz obchodów naszej gminy, gminy Babice. Bo drodzy Państwo, dzisiaj jest święto. Dzisiaj jest święto ludzi niezwykłych, którzy przeżyli ze sobą 50 lat i za to zostaną nagrodzeni. Zostaną nagrodzeni medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Taki medal przyznawany jest przez pana prezydenta, a wręczany przez najwyższe władze samorządowe. Żeby taki medal otrzymać, trzeba spełnić warunki, to znaczy trzeba być niekaranym, trzeba być wzorowym obywatelem, ale przede wszystkim, tak jak Państwo, trzeba wyrazić zgodę, żeby ten medal móc otrzymać. Jest nam niezmiernie miło, że możemy ten medal Państwu wręczyć, że Państwo taką zgodę wyraziliście i że Państwo ten medal za moment otrzymacie.
I budujące jest dla mnie to, że 50 lat wiemy, że na pewno w trudzie, w radości i smutkach, w sukcesach i porażkach potrafiliście wytrwać ze sobą, co dzisiaj zostanie uhonorowane właśnie tym najwyższym odznaczeniem, jakie przyznaje prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Drodzy jubilaci, wasze doświadczenie życiowe, które przekazujecie młodszym pokoleniom, swoim dzieciom, wnukom, zaowocuje i owocuje na pewno każdego dnia. Wasz przykład, wasza postawa życiowa i to, że byliście ze sobą właśnie na dobre i na złe, pokazuje, jak mocno powinniśmy wspierać tego typu postawy w dzisiejszych czasach. Niestety, ja to wielokrotnie powtarzam, mówiąc słowa do jubilatów. Dzisiejsze czasy nie należą do łatwych. Młode pokolenia rozwiązują swoje problemy, rozwiązują jakiekolwiek niedoskonałości codziennego życia, jakiekolwiek kłopoty rozwiązują w sposób najprostszy z możliwych, czyli po prostu odwracają się i rozchodzą. Swego czasu widziałem takie zdjęcie, gdzie ktoś zadał pytanie dwojgu staruszków. Jak to jest, że wy idąc przez życie już po tylu latach trzymacie się za ręce i uśmiechacie się do siebie? A oni powiedzieli w ten sposób. Za naszych czasów, jak coś się zepsuło, to się to naprawiało, a nie wyrzucało się do kosza. I ten przekaz, to motto, można powiedzieć, przyświeca wszystkim tym parom jubilatów, którzy pomimo trudów, pomimo chorób, pomimo smutku, wytrwali. Radość, sukcesy tylko wzmacniają i dają energię do dalszego działania. Są motorem napędowym, ale też trzeba pamiętać, że przez te trudne momenty wspólnie łatwiej po prostu jest przejść.
Przygotowują się Państwo celarze.
Zdrowie, wszelką pomyślność na kolejne długie lata wspólnego pożycia. Życzę Wam, abyście zawsze mieli wokół siebie ludzi dobrych, którzy podadzą pomocną dłoń, którzy będą Was wspierać w każdej chwili.